Yo, siemanko, yo, siemanko, yo, siemanko, widzowie, z tej strony ja, Stefank7 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie ogólnie. I jestem na takim zwyczajnym świecie. I stwierdziłem, że dzisiaj po prostu wam pokażę, jak sobie gram w survival. Czekajcie. Czekajcie. Co tu robi kowadło i to? Dobra. Kowadło chyba... Nie, dobra. Kowadło tutaj, dobra. Kowadło chyba do niczego nam się na razie nie przyda, ale widzowie, ja tak na starcie zauważyłem tą skrzynkę. Kowadło mnie na razie nie interesuje. Widzowie. O, zobaczcie, tutaj z boku nawet kurczak się patrzy i się dziwi, co to jest za skrzynka. Ja też się dziwię. Zabierzemy to. Grimace shake. Widzowie, ja się boję tego, bo tam pisało Grimace shake. Czekajcie. Cześć, to ja, Grimace. Znajdź mnie i wypij shake. Czy ja mam wypić shake'a? To jest Grimace shake. No dobra, wypiję go. O, wow! Zadało mi to trochę obrażeń, ale ogólnie tak to jest dobrze. Chyba, czekajcie. Tak, na razie jest dobrze. A i tam był wilczek. Ale dobra, my się nie interesujemy wilczkiem. My musimy dzisiaj znaleźć tego Grimisa. Ja wyrzucam to. Tą książkę z piórem sobie zachowam. Mam nadzieję, że tylko dzisiaj nie zginę, żeby on mnie tylko nie znalazł, żeby tylko mnie nie znalazł ten zły Grimis, bo ja nie wiem, myślałam, że dzisiaj sobie normalnie sobie zagram w Minecrafta. Nagram sobie film z tego, jak sobie gram w survival, sobie zwyczajnie. A tutaj się okazuje, że nagle jakiś Grimis jest. Więc ogólnie teraz pójdziemy, będziemy szukać po prostu jakiejś bazy Grimisa może, czy coś. Albo tego całego Grimisa, bo on tak nas o to poprosił, <coughs> żebyśmy znaleźli go i chyba jego bazę. Więc ogólnie no, musimy teraz intensywnie szukać. Musimy się teraz wspiąć chyba na tą górę, bo tam nie wiem, czy by tam gdzieś miał może Grimis, może na tej wyspie. Wiecie co, widzowie, ja pójdę na tą wyspę kiedy indziej. Jeśli w ogóle mam iść. Teraz trochę się oddalę.
Nie za daleko, żeby pamiętać o tej wyspie, żeby na wszelki wypadek może tam pójść. To jest las brzozowy. I ściemnia się. O nie, czy to oznacza? O nie, księżyc wychodzi. Czy to oznacza, że Grimace gdzieś tu będzie? Mam nadzieję, że to nie oznacza. To chyba to po prostu tego chyba nie oznacza, że tu gdzieś wyjdzie może z lasu Grimace. Bo w sumie jest bo chyba za chwilę będzie ogólnie 3:00 w nocy. Ja ci tu, Grimace, może posadzę o kwiatuszki, zobacz. W tym twoim lesie może tutaj ci zrobię takie miejsce. Takie kwiatuszki o kolorze waniliowym, takim, jakim waniliowym, o kolorze Grimisa. Więc może Grimace po prostu się zachęci i nie będzie chciał mnie może porać, bo się trochę wystraszyłem tego Grimisa. Widzowie. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie czai. Muszę teraz uważnie. To jest owca, na pewno. Ja może zejdę na dół. Tam może gdzieś do tej skrzynki. Jeszcze raz. Sobie chyba zejdę. Tylko bylebym... Tak, widzę tam tą skrzynkę. Może zejdę i tam poczekam, bo naprawdę Grimace może być na mnie zły, ale to nic, bo on jest straszny i ja nawet nie chcę szukać jego bazy, ja się trochę boję. Ale widzowie, możecie mi dać odwagi, klikając łapeczkę w górę i subskrypcję, ale zdawało mi się, że jakaś czarna postać tu szła. Ale byleby to nie był Grimace. Ej, co tutaj robi kowadło i skrzynia? To jest wszystko ogólnie bardzo podejrzane. I tu butelka. Aha, tą butelkę to ja tutaj wyrzuciłem. Dobra, tego się nie bójmy. Na pewno nic nie ma. A to kowadło? Dobra, to kowadło... To kowadło na razie nam nie jest potrzebne. Okej, to wygląda na ładne miejsce. Ale nie. Dobra, zapamiętamy, że przy takim czymś, przy takim czymś, co tam było, że jest to miejsce. Może trochę się oddalimy, może poszukamy, bo się boję, że mnie jakaś klątwa Grimisa dopadnie. Ogólnie nie mam żadnej pochodni, więc w ogóle więc się trochę stresuję. Może po prostu nie interesujmy się tym, może zrobię survival, zobaczcie. Zrobię coś, może zrobię jakąś tajną bazę z brzozy. Może chyba zrobię właśnie jakąś tajną bazę z tej brzozy. Kopiemy.
Z brzozowych desek. O nie, tylko ja nie mam craftinga, ale chyba nie potrzebuję craftinga, żeby zrobić deski takie, co nie? Czekajcie, widzowie, czy tak to się da? Tak, da się to tak. Da się to tak, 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 tak. Okej. W razie czego jak nam zabraknie, mamy tutaj pełno tych brzus. Wiecie co, widzowie? Ja może tutaj się obuduję jakoś tymi brzozami. Zrobię sobie taką małą bazę. Pyk, pyk, pyk. Dobra, trochę wyszła chyba za dużo ta baza. Dobra, zniszczymy ten blok. Za daleko przez trochę zrobiłem. Tutaj tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Dobra, okej, nie mam dachu, ale może... Czekajcie, może się skryję tutaj. Pod ziemią. Czekajcie, widzowie, o, dobra, okej. Się teraz zakryję. Byłem, się boję. Albo może stąd ucieknijmy. Dobra, tu będzie, zróbmy przekop. Albo wiecie co, widzowie, bo ja nawet, okej, tutaj jest, dobra, teraz wszystko już lepiej widzę. Tu będzie nasze tajne wyjście. Później zrobimy jakieś drabinki, co? Ej, a da się z brzozy zrobić drabinki? Bo ja w sumie już... O nie, bo to... Aha, dobra, okej. Okej, tu będzie wejście do naszej bazy. Po prostu zwyczajne wejście. No okej. Więc ogólnie widzę, tutaj będę musiał jakoś sobie przetrwać. Bo to nie wygląda mi za dobrze. Zrobię mu, może wykopię jeszcze więcej trochę tej brzozy. <laughs> Kopię trochę więcej tej brzozy. Pyk. Mam nadzieję, że tam dosięgnę łapką aż do tego samego góry. Dobra, już chyba wszystko jest. Ja nie chcę nic żadnego takiego zrobić. Aha, nie to. Tylko ja chcę zabrać. Czekajcie, czy da? Okej, bo...
Dobra, dobra, dobra. Tak. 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 Jeszcze dobrze pamiętam, jak się... Ej, widzę, zapomniałam, jak się robiło crafting. Ale chyba i tak tym tego nie zrobię craftinga. No właśnie, tym nie zrobię craftinga. Wiedziałem. <laughs> Nie, bo nie mogę zrobić craftinga, co nie? Gdzie mam to niby... A to ja muszę zrobić deski z brzozy, okej. Okej, to ja zrobię te deski z brzozy, okej. Mamy stół. Teraz zrobimy z tego drabinki, ale chyba pierw się robi deski. Nie wiem, dobra, zobaczmy. To mamy tak, tutaj. Tutaj się chyba drabinki zrobić nie da, czekajcie. Czy może się da zrobić właśnie drabinkę? Chyba ja źle robię tą drabinkę. No, teraz muszę zebrać to wszystko. Teraz to wszystko brać, okej, teraz będzie chyba dobrze. Teraz mi się uda zrobić drabinki. Chyba. Ja cię widzowie, czekajcie. Tak. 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 Okej, i teraz to tak. Nie, dobra, wiedziałem, że się tego nie da zrobić. Wiedziałem, po prostu wiedziałem, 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 wiedziałem. Ale to cóż, widzowie, jest jeszcze noc. Może to jest krótki film, ale niestety, widzowie, w następnym filmie pójdziemy tam na tamtą wyspę, więc widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!